Az alázatosokat pedig fölemelte. Az éhezőket jól lakatta, de a gazdagokat üres kézzel küldte el. Gondjába vette gyermekét, Izraelt, megemlékezve irgalmáról, amelyet atyáinknak, Ábrahámnak és utódainak örökre megígért. Mária még ott maradt három hónapig, aztán hazatért. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Az evangélium tanítása legyen bűneink bocsánatára.
Uroczystość Wniebowzięcia Maryi to święto chrześcijańskiego optymizmu. W ten dzień Kościół na przykładzie Maryi daje nam nadzieję, a nawet więcej niż nadzieję, pewność, że ludzkie drogi, chociaż muszą ostatecznie przejść przez bramę śmierci i cmentarza, idą dalej. Idą do wieczności, do wniebowzięcia. Grób w tej wielkiej ludzkiej pielgrzymce jest tylko dłuższym lub krótszym przystankiem potrzebnym dla ostatecznego oczyszczenia, aby wejść w całkowitej czystości do stanu, gdzie nie ma już żadnego brudu, ani tego wszystkiego, co niedoskonałe. Kiedy pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku papież Pius dwunasty ogłaszał nieomylnie w oparciu o wiarę Kościoła, która to wiara przez stulecia była Kościołowi znana, dogmat o wniebowzięciu, powiedział: Maryja po zakończeniu ziemskiej wędrówki została z ciałem i duszą wzięta do nieba. I dzisiaj rodzi się pytanie, po co taki dogmat został ogłoszony? Po co święto wniebowzięcia? Zajdzie tam, gdzie doszła ona, do nieba, do zbawienia. Chodzi o to, aby nie dać się związać z ziemią, aby mieć świadomość, że żyjąc na ziemi nie żyję dla niej, ale żyję dla nieba. Tak często sytuacja nasza zmusza, zmusza nas, abyśmy pochylali się ku ziemi. Pochyla się ku ziemi rolnik, zbierający z niej owoce swej pracy. Pochyla się matka, ocierając zapłakane oczy swego dziecka. Pochyla się nad łóżkiem chorego pielęgniarka w szpitalu, czy najbliższa rodzina w domu.
I jest to konieczne i potrzebne. Ale święto Wniebowzięcia przypomina nam, że od czasu do czasu trzeba się wyprostować, skierować nasze oczy ku górze, aby tym wszystkim ludzkim pochyleniom nadać właściwy kierunek ku Bogu. Przecież tak czyniła właśnie wniebowzięta Maryja. Ona też pochylała się nad żłóbkiem w Betlejem. Ona też pochylała się nad garnkiem, w którym przygotowała posiłek dla swojej rodziny. Ona też schylała się nad martwym ciałem swego syna. Ale wiedziała, że są to wszystko trudne, ale przemijające epizody całej drogi, która u człowieka wierzącego pnie się ku górze, ku niebu, ku naszemu jedynemu Ojcu w niebie. I to wszystko, co człowiek czyni na ziemi, musi wykonywać w oparciu o wolę Bożą, bo tylko wtedy to wszystko ma sens i znaczenie. Wszystko ma być czynione pod Boże dyktando, bo jak mówi, mówią słowa psalmu, jeżeli Pan domu nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą. Jeżeli Pan miasta nie ustrzeże, strażnik czuwa daremnie. Daremne to dla was wstawać przed świtem, wysiadywać do późna, dla was, którzy jecie chleb zapracowany ciężko. Tyleż daje On i we śnie tym, których miłuje. Bóg da wszystko tym, których miłuje, nawet we śnie. Do dziś pamiętam słowa pana kościelnego z mojej pierwszej placówki, który powiedział o pracy w niedzielę, gdy ogłoszona dyspensa od zbierania siana skusiła go do tego, by wraz z najbliższą rodziną pójść to siano zbierać z pola. Powiedział: proszę księdza, ostatni raz to zrobiłem. Ani siana nie było, ani ja nie odpocząłem po ciężkiej pracy w zakładzie przez niedzielę, przez dzień święty. Od tamtej pory, choćby nawet ksiądz mówił, że jest dyspensa, nie będę robił tego w niedzielę. Jeżeli Pan Bóg chce, zostanie ono zebrane. Po co ten dogmat w dzisiejszym świecie? Po co mówimy o wniebowzięciu Maryi z ciałem i duszą do nieba? Po to, aby uświadomić nam, że godność całego człowieka, a więc także godność ludzkiego ciała, jest wielka. Nie tylko nasza dusza przeznaczona jest do szczęścia wiecznego w niebie. Także ciało, które wyszło z ręki Boga, ma tam powrócić.
W chwale nieśmiertelności będzie żyło po połączeniu się z duszą w dniu naszego zmartwychwstania. To święto przypomina nam, że o nasze ciało należy dbać, troszczyć się o nie, patrzeć na nie i z troską jako na dzieło Boże, przeznaczone do spełnienia Bożych planów na ziemi. Przypomina nam, że ciała ludzkiego nie wolno poniżać. Jego sił nie wolno nadużywać niezgodnie z naturą ludzką. Nie można czynić z naszego ciała zabawki, rzeczy do zmysłowego użycia. Dążność ciała prowadzi do śmierci, dążność zaś ducha do życia i pokoju. Ci, którzy żyją według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Skoro zaś Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu. Ze świętem Wniebowzięcia połączone jest u nas w Polsce święcenie owoców ziemi, kłosów zboża.